Co, jaki jest dzisiaj dzień tygodnia? Piątek. Dzisiaj mamy piątek, piąteczek, piątunio. Znajdujemy się na placu Mickiewicza. Jak wszyscy dobrze wiecie, wczoraj był Dzień Babci, a dzisiaj jest Dzień Dziadka. I z tej okazji um, będziemy rozdawać y, naszym kochanym seniorom kubki. Tutaj zostaną wyświetleni na dole ci, którzy się dołożyli do tych kubków. Tych kubków jest sto. Um, a tutaj mamy takie dwa poglądowe kubeczki. Jeden tu jest, mamy cyk, Dzień Babci. Znaczy, no, Dzień Babci. Tutaj Dzień Dziadka. W środku mamy kominy takie na szyję od Czarnego Gronia, od gminy Andrychów. I rozdamy teraz te kubeczki ku uciesze wszystkich seniorów w Andrychowie, tych, którzy oczywiście kochają nasz portal mamnewsa kropka p l. Zapraszam na materiał. To macie po kubku, no.
No to myślę, że jakoś jakieś wywiady.
Ja Pierniczę, nie. Dzisiaj rozdajemy tylko.
O, dziękuję.
No. <laughs> Dużo zdrowia. A pan tutaj jest dziadkiem? Dla pana. Z okazji Dnia Dziadka.
No, dziękuję bardzo. Wszystkim dziadkom?
No.
No cóż bym im życzył? Zdrowia przede wszystkim. Yy, Koronawirus, żeby ich nie dorwał. No i babcie, żeby ich jeszcze kochały.
Kubeczek specjalnie z okazji Dnia Dziadka.
Piękny.
No.
Tak, no.
Proszę bardzo. Proszę bardzo, z okazji Dnia Babci. Dużo zdrowia. Dużo zdrowia.
A dziękujemy.
Pozdrawiam. A pani jest babcią? A to zaraz przyniosę kubek.
Jestem babcią.
Proszę bardzo, to dla pani specjalnie kubek. Ile ma pani wnuków?
E, mam czterech.
Czterech wnuków, no to pięknie.
No.
To dużo zdrowia życzę.
Dziękuję.
Kubeczek na Dzień Babci.
O, dziękuję bardzo.
Pani jest babcią?
Też.
Też jest pani babcią.
Osiem razy. No.
O Jezu, to proszę bardzo.
No.
Tutaj kubeczek.
No, no dziękujemy.
No, dużo zdrowia.
No.
Jest pan dziadkiem, to proszę bardzo. Specjalnie dla pana ostatni kubek nam został na Dzień Dziadka. Yy, mógłby pan złożyć jakieś życzenia dziadkom? Babciom?
No przede wszystkim, żeby wnuki o nich pamiętały.
Dokładnie.
No i w dzisiejszych czasach no dużo zdrowia.
Pani kubek.
Oj, dziękuję panu uprzejmie, dziękuję.
Na Dzień Babci. I tu proszę bardzo. Dla pana na Dzień Dziadka.
Dziękujemy ślicznie. A to tak darmo dajecie?
Oczywiście, że tak.
O!
Tutaj razem z naszymi sponsorami, tutaj Czarny Groń, miasto Andrychów.
A, to Tomuś tam, Andrejko.
<laughs> Dokładnie. Tomuś Andrejko i ten drugi Tomuś też. To proszę bardzo, kubek na Dzień Dziadka.
A dziękuję bardzo.
I tutaj w, w kubku jest taki komin, żeby się pan ogrzał.
Z radia?
E, W takie chłodne dni, wieczne.
<laughs> Ja mam taki komin.
A
<laughs>
tu ma pan grzanie w reklamówce, tak?
No, oczywiście, to mam centralne.
Dobra.
<laughs> A co, grocie to?
No pewnie, że tak. To, to wszystkiego dobrego na Dzień Dziadka panu życzę.
No ja cię. E, dziękuję uprzejmie. Życzę panu, żeby też pan został dziadkiem. <laughs> Będziesz pan wiedział, jakie to są wydatki później. <laughs>
Życzę panu samych tych ciepłych dni.
E, zapowiadają się. E, ciepłe nóżki w domu.
Tak jest, tak jest.
Ośmioro wnucząt, no to wspaniale. Gratulujemy.
Dziękuję, dziękuję, ślicznie dziękuję, bo to widzę, że to jest mamnewsa, dobra.
Pozdrawiamy, miłego dnia.
Dziękuję pięknie za podarek i wszystkiego dobrego, chłopaki, wam życzę.
Wzajemnie, wzajemnie. Dla pana. A pan jest dziadkiem?
No pewnie.
No to moment. <laughs> Tutaj proszę bardzo, proszę bardzo. Na Dzień Dziadka wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
<laughs> Pozdrawiam.
Babcia idzie też.
A babcia też musi mieć.
No.
Babcia, bo tu mamy...
Tu masz? Na dzień dziadka.
Cyk. Tu jest dla, dla dziadka.
Tak, dzięki bardzo.
Przepraszam, że taka kolejność. Tu jest dla babci.
Dziękuję bardzo.
Proszę pa- Tu jest następny dziadek?
No pewno, że tak, a ty kurczę, tacy kurczę eleganckie goście i coś z tego nie skorzystać, no ja się kręcę, takie życzenia
No. No to... Jest Dzień Dziadka, pyk. Z kominem od gminy Andrychów, pyk.
od gminy Andrychów.
Tak jest, proszę bardzo.
No ślicznie dziękuję, przekażę młodym, no i wszystkim na wsi.
A co by pan życzył, co by pan życzył dziadkom wszystkim?
No dziadkom przede wszystkim zdrowia, żeby się to już skończyła w końcu ta zaraza, co jest.
Proszę, pięknie napisane. W środku jest komin, tu mamy od Czarnego Gronia, pani ma od gminy.
Tak?
Tak.
To ja dziękuję bardzo.
Dużo zdrowia.
Dziękuję.
To proszę bardzo, kubeczek na, z okazji Dnia Babci, proszę bardzo.
No nie, nie.
Proszę.
A ile to kosztuje?
A nic. No nic, to jest, to jest podarunek od naszych sponsorów i od mamnewsa właśnie dla, dla babci dzisiaj.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Proszę bardzo. Z okazji Dnia Dziadka, cyk.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Troszkę spóźnione, ale
No ale jak spóźnione, to w sam raz. <laughs>
co by pan życzył wszystkim dziadkom i babciom?
Dziękuję. No zdrowia przede wszystkim, no tylko no, no i żebyśmy ten, tą pandemię jakoś przeżyli. No i więcej, no nie potrzeba im. No. Emerytury mają większe teraz, no więc jest, jest chyba dobrze.
No dobrze, i żeby wszyscy, wszyscy dziadkowie wyglądali tak jak ten pan, bo pan w ogóle nie wygląda na dziadka.
Mają lepiej. Ale dziękuję bardzo. <laughs>
Proszę bardzo. O. Proszę.
Jej, dziękuję bardzo.
Dużo zdrowia życzymy z okazji Dnia Babci. Proszę bardzo, kubek.
A, dziękuję bardzo.
Tu w środku komin z Czarnego Gronia, taki, żeby można się było zagrzać na szyję.
Aha. No fajnie, fajnie, fajnie.
Elegancki.
Dziękuję bardzo.
Czego by pan życzył dziadkom?
Dziadkom, no zdrowia przede wszystkim, no i żeby się cieszyli z tego, że mają te wnuki. To jest coś fantastycznego mieć wnuki czy wnuczki. No po prostu druga miłość.
Ja nie mam pieniędzy, ja nie kupuję.
Proszę bardzo. A to nie jest, to jest za darmo. To jest od, y, Od y, naszych sponsorów, od mamnewsa kropka p l. Także pozdrawiamy i dużo dobrego.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Dużo zdrowia.
Dziękuję.
Do widzenia. Dużo zdrowia życzę.
Dziękuję serdecznie.
Proszę bardzo. Proszę bardzo. Kubeczek dla pana, proszę.
Za darmo.
Oczywiście, tutaj y, kominek taki od czarnego gronia. Można sobie...
Wlać też.
Pewnie, że sobie można wlać.
Nie przepali go.
Rozdaliśmy już y, wszystkie kubki naszym kochanym, kochanym dziadkom i babciom. Mm, Cóż, pamiętajcie w tych dniach y, o waszych y, babciach, dziadkach. Y, Odwiedźcie ich, wpadnijcie na kawę, na ciastko. Y, Na pewno się ucieszą i sprawicie im dużo radości. A my lecimy dalej w miasto. Do zobaczenia.